Siema, siema.
Siemano, lecimy z kolejnym materiałem. Zaczynamy nowy blok treningowy, trzeci. Co się w tym bloku zmieni, to będę opowiadał wszystko podczas wyciskania. Cofamy się z ciężarem. Dzisiaj będziemy na celowniku mieli 130 kg, ale to podczas serii będę wszystko tłumaczył, dlaczego 130, a nie na przykład na 140, 150 w nowym bloku. To wszystko Wam powiem po prostu podczas serii.
Boże, jak ja jestem niewyspana, ej.
Szefowa będzie robiła przysiady, ja będę robił wyciskania i co? No i jakie ćwiczenia też dodałem w tym bloku, ale tu musicie zostać ze mną, subskrybować, łapka w górę i komentować, czy się materiały podobają, czy też podobnym planem ćwiczycie jak ja, czy coś podpatrzyliście, albo mi coś doradźcie, co uważacie, bo wy oglądacie co poniedziałek materiały, jak wyciskam i też liczą się dla mnie wasze uwagi, bo też mogą być u mnie na kanale eksperci, co powiedzą: Rafał, ale ty na przykład krzywo leżysz, albo ty to. Ja każdą opinię biorę do siebie. Także my przechodzimy do rozgrzewania, to ominiemy, będziemy się widzieć w seriach roboczych, proszę Państwa, bo to, co teraz się będzie działo, to będzie tak naprawdę lekkie. Szefowa piąteczka lewą ręką, no bo prawą musi trzymać kamerę. I co? Widzimy się w seriach roboczych, proszę Państwa.
Poza tym nic się nie zmieniło, dalej jesteś gruby i...
A robię delikatną redukcję. Zjechałem na 3000 kalorii, a waga dzisiaj na czczo mi pokazała 94. Wiadomo, to szybko nie będzie spadać, ale chcę troszkę ograniczyć jedzenie, no bo... No, ej, zobaczcie to. No, dobra. Pauza i widzimy się w seriach roboczych. No już mam założone 130 kg na 4 razy i 6 serii. A szefowa będzie robiła przysiady 3 serie, a potem 3 serie wykroków. Bo dawno, bardzo dawno nie robiła wykroków, więc zakwasy będzie jutro miała takie, że nie wstanie z łóżka.
Ja w ogóle dawno nie ćwiczyłam.
I tak, zmieniłem troszeczkę ustawienie na ławce. Nie wiem, czy widzieliście na poprzednich materiałach. Jak ja się ustawiałem na ławkę, to dawałem nogi na ławkę, żeby bardziej wjechać na łopatki, tam czy delikatny mostek zrobić. A teraz staram się robić tak, żeby bez nóg na ławkę, że już ustawiam tutaj stopy i tylko wjeżdżam, nie? Zaraz wam pokażę, o co chodzi.
Jeśli chodzi o jedzenie, aktualnie jem 3000 kalorii. Ziemniaki, ryż, płatki owsiane, kleik ryżowy, banany. Do szejków daję oczywiście masło orzechowe, żeby tłuszcze też mieć. A szefowa tylko patrzy, jak jem, bo szefowa się boi jeść. Więc...
Ja już swoje najadłam.
O, widzowie, wytłumaczcie szefowej w komentarzach, że na redukcji również trzeba jeść, bo szefowa myśli, że redukcja to jest głodówka. I szefowa się boi jeść. A tu trzeba jeść. Robimy pierwszą serię. 130 kg. Zobaczymy, jak pójdzie. Te ustawienie na razie jest dla mnie niekomfortowe. Czuję tak jakby mniej siły. Znaczy, jestem w stanie... Czuję, jakbym był... Kurczę. Czuję się, jakbym nie umiał wygenerować w 100% siły. Może mi tak się wydaje, nie? Zaraz zobaczymy, jak to pójdzie. 4 razy. O co mi chodzi? Robię tak. Mniej więcej w połowie ławki ustawiam stopy. A wy możecie w komentarzu napisać, jak wy się ustawiacie pod ławkę, bo każdy ma indywidualny sposób. Chodzi o wygenerowanie jak największej siły. No, dawaj.
3.
3, 4. Puh. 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 Kurde, ciężko. Ale też może być ciężko przez obniżenie kalorii, bo aktualnie jem 300 węglowodanów? 300 chyba. 300 węgli, więc to nie jest ani dużo, ani mało, bo wcześniej jadłem prawie 500. Ale chcę eksperymentować, czy przy niższej kaloryce jestem w stanie dalej progresować i dojść znowu do 180 na klatę, a nawet i więcej. Odpoczywamy. Jak sądzicie o moim nowym ustawieniu? W porównaniu do poprzedniego bloku? Lepiej to idzie? Lepsze ustawienie? Czy lepiej wrócić do swojego?
Ale to ma być tobie lepiej.
Dobra, teraz szefowa będzie robić. Szefowa oczywiście 40 kilo i też 4 razy.
Wszystko robię. Ale patrz, jak ja długo nie ćwiczyłam.
Ty tylko masz 3 serie, a potem wykroki robisz, nie? Ja robię zaś 6 serii. I pełen power. O, raz. Dwa. Trzy. Ładnie. 4. Co to było? Co to było?
Grzmot.
<laughs> Ciężko?
Tak.
Jeszcze dwie serie ci tylko zostały, a mi 5.
No, dam radę.
Teraz tak, dlaczego 130 w nowym bloku zaczynam? Po pierwsze 2 tygodnie chcę traktować jako lżejsze po odpoczynku po maksie poprzednim i po prostu 130 w ten poniedziałek robię, następny 135 i potem już w trzecim tygodniu wchodzę na 140. Po prostu te 2 tygodnie, żeby na lżejszych ciężarach, żeby troszkę dychnąć, odpocząć, żeby móc wejść po prostu na większe ciężary, tak jak 140, 145, 150, 155. A w czwartki lekkie wyciskania, na razie bez zmian, bo myślałem, żeby zmienić na takie coś jak wąskie wyciskanie, czy też z gumą, czy floor pressy, ale na razie zostaję przy takim samym zestawieniu, czyli tylko ławka, normalny rozstaw rąk, ale lżejszy. Czyli na przykład jak teraz mam 130, w to czwartek powiedzmy 110 albo 112. Na 6 powtórzeń, 5 serii. Dobra, zapinamy, druga seria.
I ile razy mam robić jeszcze 3 czy 2?
Ty jeszcze masz 2 razy, nie? Bo ja robię tu 6, to jest moja druga, twoja też będzie druga. Jak zrobisz 3, to potem wykroki robisz, nie? Ale ci będą nogi boleć.
A, trudno.
Jedziemy, 130, próba druga. Seria druga, co ja gadam.
Wiesz, co jest fajne w tej sztandze? Że tak ją fajnie trzymać, nie? Że nie jest taka... Ona jak z gumy wygląda.
Bo to sprzęt, proszę Państwa, AXO, porządny sprzęt trójbojowy. Więc siła musi iść. Nawet dzięki samemu gryfowi idzie siła. Dobra.
No, wiesz, tu się wjeżdża.
No, dawaj. 3, 4. Czuć ten ciężar.
A była taka piosenka, nie?
Się wjeżdża.
No, takie coś było, nie?
Duża łapa. Taka. Jakoś tak. Nie wiem, czy będę teraz robił na 10 razy.
Będziesz na pewno. Ty zawsze jak mówisz nie wiesz, to ty zawsze i tak zrobisz.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. No. I krzycz. Prosto sztanga.
A mam nie prosto?
No teraz masz prosto. 2, 3, 4.
3. Ile ma być?
Dla widzów przypinka.
Ale wiesz co, ja dawno tego nie robiłam. Jakieś jakie dziwne mi to.
Czego? Zobaczymy, jak wykroki będziesz robić.
A, dobra. Jakoś będę.
Trzecia seria. Co w tym planie pozmieniałem? Nie wiem, czy mówiłem w poprzednich materiałach, ale pomimo zmniejszenia kalorii zwiększam intensywność. Co to znaczy? Ławka zostaje bez zmian, ale dodaję tak, wiosłowania, obojętnie jaka wariancja. Będę teraz robił w opadzie sztangą, czasami hantlem. Operować tu będę dużym ciężarem, siłowo. Po tym dodaję jakieś przyciągania jednorącz na wyciągu od góry. Coś takiego jak high row, dwie serie pod hipertrofię. I tam bardziej nie szaleć z ciężarem, tylko na czucie. Od 10 do 12 powtórzeń tylko dwie serie. Reszta bez zmian. I na końcu oczywiście łapy. Też w super serii dodaję kolejne ćwiczenie, czyli też zwiększam intensywność na ręce. I tak będzie wyglądał poniedziałek. Dobra, zapinamy.
Ze wszystkich ćwiczeń najbardziej lubię łapy, bo to już na koniec.
Łapa musi być. Dobra. Ach.
Pamiętajcie oczywiście na stronie Kfd kodzik Mlodyninja, macie rabacik ode mnie i przy okazji mnie wspieracie. Ach, tu się wam kod wyświetli. Jedziemy. Oh. Ale na razie czuję, że niekomfortowe ustawienie dla mnie. No, 3, 4. Puh. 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 Puh.
Fu, fu.
Ta magnezja mi do oczu poleciała.
Fu, fu.
Poczekaj. Magnezja mi do oczu poleciała.
Ja teraz robię ostatnią, nie?
Ostatnia i będziesz robiła wykroki.
O.
Jak myślicie, w czwartek, jak robię normalne wyciskania lżejszym, które jeszcze ćwiczenie jest warte polecenia i do dodania, które mocno przyczyni się w wyniku na ławce? Chcę poznać wasze opinie. Co wam pomogło? Bo ten kanał jest dla was i też chcę, to nie chcę tego komentarzy. Fajnie, Rafał, dobrze, progres jest coś. Tylko mnie interesuje, jak wy też ćwiczycie. Pod siłę, żeby tą siłę zbudować. Macie pole manewru w komentarzach, dlatego piszcie w komentarzach, ja chętnie poczytam. Raz. I dwa. I trzy. I cztery. Hu. <laughs> No, pościągaj. A my widzimy się w czwartej serii roboczej. Zostały mi tylko jeszcze 3 serie. A szefowa wykroki, wykroki. O, już się dusi.
Ja mam <clears throat> z tej magnezji chyba, wiesz, bo...
Dobra, widzimy się w czwartej serii. Piąta seria. <laughs> Piąta seria, proszę Państwa. Jeśli tego nie zrobiłeś, a jesteś w tym momencie, to miło by było, jakbyś zostawił łapkę w górę, komentował i zostawił subskrypcję, żebyś był tu na bieżąco.
Na razie małe grzechotki. I jedziesz, szefowa. Odtąd dotąd. Jedziesz, no.
Ja dawno tego nie robiłam. <laughs> O kurwa, mnie nawet kolebie.
Nie gibaj się.
Za lekko mi.
Idziesz. Zobaczcie, jak szefowa idzie. Do czarnej kreski. Jeszcze krok. O. I odłóż.
Ale wezmę sobie dziesiątki, bo to mi za lekko.
To dawaj dziesiątki. I teraz robisz drugą serię odtąd do tamtąd.
Powaliło mi się. Panowie, to była czwarta seria. To była czwarta seria. Szefowa tak mnie zagadała, że się pomyliłem i myślałem, że to jest piąta seria. Już chciałem zakończyć, proszę państwa. Już chciałem zakończyć, myślałem, że jest odpoczynek, a tu jeszcze dwie serie przede mną. Teraz dopiero będzie piąta seria i szósta. Czyli ty... Czekajcie, jak ja teraz zrobię piątą... No, poważnie, ty, Sylwia.
Co?
Teraz moja będzie piąta seria. Bo mnie rozgadujesz tutaj, zagadujesz, telefonem się bawisz, wybiłaś mnie z rytmu i teraz, a już myślałem, że kończymy, ale nie kończymy.
Kto cię zagaduje?
W sumie dobrze, bo czuję niedosyt. Jeszcze dwie serie mamy. Dobra, będziemy się widzieć w serii roboczej. Trzeba wyprostować gryf. O. Przepraszam za pomyłkę w poprzedniej serii. Tamta seria była czwarta, teraz dopiero mamy piątą serię. Ech. Każdy popełnia błędy. Zaraz się zlecą. On nie potrafi liczyć. Nie potrafi liczyć. Ech. Zobaczymy teraz, jak ta seria pójdzie. Powiem wam, to 130 jest ciężkie. Kurczę. I przepraszam, że te materiały są nudne, bo spotkałem się z takimi opiniami, mówili mi tu na siłowni, ale po to nagrywam do znudzenia, żeby pokazać, jak natural potrafi progresować, regresować, zatrzymać się, pokonać bariery. Żebyście mieli to jasno na biało na czarnym, a nie tak, że pojawi się za rok czasu i nagle dwie paki wywalam na przykład, nie? Po prostu kto mnie śledzi na bieżąco, to będzie wszystko liniowo widział, czy ten progres idzie, czy nie idzie. Dobra. Przesuń się. No, dawaj. 3, 4 i...
Yeah.
Puh. Puh. Puh.
Dobra, złaź. Poszło.
Piąta seria. W czwartym powtórzeniu nawet trochę bardziej zatopiłem, ale niekomfortowe dla mnie ustawienie.
Nie narzekaj.
Czuję się, jakbym płasko leżał. W ogóle takiej mocy nie mam. Jakie ciężkie to się wydaje.
Nie narzekamy.
No.
Poniedziałek pozytywnie. Nie ma narzekania.
No, teraz szefowa będzie robić. Zwiększyła ciężar na 10-kilowe hantle.
Daj wszyscy.
Chodź, chodź po hantle.
Już na mnie czekają.
Czarne kreski, no. Co ty robisz?
Ja tego rok nie robiłam.
Nie gibaj się. Idziesz. Tak jest. Nie zwalniaj, szefowa. Ale zobaczcie, szefowa, jakie ma plecy. Jakie duże.
Ja zamiast schudnąć przy tobie, to ja mam wielkie plecy, duże uda.
Zmęczyłaś się. Zmęczyłaś się. Ale zobaczcie.
Także ty mi nie mów nic o odchudzaniu.
A teraz zobaczycie pozowanie szefowej. Dawaj plecy, napnij.
Nic nie pozuję. W lato.
Napnij plecy. Dawaj.
Nie.
No zrób przypinkę.
W lato.
I tyłem, no. O, zobaczcie. Jak byk.
Zjadłam sobie trochę makowca.
Makowca jadła. To jest trening.
Do kawy.
Zamiast ćwiczyć, to ona robi tak. Serię, idzie jeść ciasto. Serię, ciasto. Ostatnia seria.
A co? Nie mogę?
Nie. Tu się ćwiczy.
Miałam z tobą schudnąć, taki był plan. Nie wypaliło.
To nie wypaliło.
Ale nie, i tak 3 dni już, nie? Tak nie jem.
Tu się wjeżdża.
Wjeżdżamy i rozjeżdżamy.
Tu się...
Dawaj. 3, 4 i ry.
Ua.
Puh. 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 A i troszkę mostek popuściłem. Ale kurde, to jest ciężkie. Na 10 razy ciężko by było. Może po tym maksie.
Rafał, a może będziemy ćwiczyć trochę później, nie o 7 rano.
Ja bym najlepiej o 6 rano ćwiczył.
O 7 jeszcze śpię.
My ogólnie zaczynamy treningi 7 rano, nie? Jakby ktoś nie wiedział.
Dlatego jesteśmy tacy niewyspani.
Ja jestem wyspany.
Ja nie.
Dobra. Ostatnia seria szefowej. I ogień. I jedziesz.
Ua.
Tam do kreski. Do kreski. O, i teraz.
Wiecie, co jest najgorsze? Że z nim nie da się nic oszukać.
I jedziesz.
On nawet jak robi coś, to on ma takie podzielność uwagi i normalnie nie da się.
No, idziemy.
Ja już się cieszę, że to już koniec.
Do kreski. Do kreski. Do kreski. Co to było?
I tak oto tym akcentem zakończamy dzisiejszy trening.
6 serii po 4 powtórzenia ciężarem 130 kg. Czułem ciężkość tego ciężaru, ale czynniki, jakie są przez to, jestem po maksie. Obniżyłem kalorie i zwiększyłem też intensywność, bo już tą intensywność, te ćwiczenia na plecy, więcej na łapy już robiłem w tamtym tygodniu, więc siłą rzeczy Spadki siły mogą być. Ciało się musi zaadaptować do niskiej kaloryczności i zobaczymy, czy damy radę progresować. Już czułem ten ciężar. A gdzie tam 160, 170?
Dobra, krótko, było ciężko czy lekko?
Ciężko.
No, starczy, nie musisz.
Szefowej też było ciężko. Zanim włączyłem tą kamerę, to z 20 minut zdychała i <gasps> kondycji nie ma.
Nie, nie było tak.
Ale jest progres, bo szefowa od 1 stycznia w ogóle nie pali papierosów, więc zostawcie łapkę dla szefowej, że rzuciła te świństwo i każdemu polecamy rzucić te świństwo, bo to do niczego nie jest potrzebne. Więc widzimy się w następnych materiałach, ale miło by było, jakby zostawili łapkę szefowej za to, że rzuciła palenie, bo to jest wielki wyczyn.
No, prawda.
20 paręnaście lat palić i tak rzucić. Więc widzimy się w następnych materiałach. No przypnij przypinkę. No, dawaj tę łapę.
A kot? A kot? Tu macie kot? Było?
Kod Mlodyninja na stronie Kfd, pamiętajcie.
No.
Tu przypinka, ale mocno, mocno. Kto ma większą łapę? Piszcie w komentarzu.
Oczywiście, że ja teraz. Teraz ja.
No. No co, widzimy się w następnych materiałach. Elo.